Moi rodzice byli chirurgami, a ja rozmawiałem z meblami. Dorastałem w okolicy, gdzie pełno było ogromnych posiadłości i bogatych rodzin. Ich wille tworzyły zamknięty, prywatny raj, a kontakt z sąsiadami zdarzał się tylko dziwnym przypadkiem. Uczyłem się w domu do siódmego roku życia, gdzie kończy się ta historia. Wszystko zaczęło się, gdy miałem cztery lata. Tam sięgają moje pierwsze wspomnienia. Jako mały chłopiec myślałem, że izolacja jest normalna. Zawsze, gdy moi rodzice wychodzili, prosiłem, by zabrali mnie ze sobą, ale zawsze odmawiali i tłumaczyli, że tylko dorośli wychodzą z domu w bardzo ważnych przypadkach. Oprócz tego nigdy nie miałem zabawek czy aktywności, więc wykształciłem, jak to moi rodzice określili, dziką wyobraźnię. Zacząłem wytwarzać relacje z meblami, spędzałem dnie rozmawiając z nimi i nadając im imiona. Rodzice wydawali się podsycać moją imaginację, dramatycznie zwiększając ilość mebli w domu. Mój ojciec uważał się za złotą rączkę i często tłumaczył mi swoją miłość do konstruowania rzeczy, wyjaśniając przy okazji, jak stworzył poszczególne części. Przez trzy lata pogłębiałem relacje z meblami. Arnold był miękką sofą w salonie, która wydawała się poruszać w górę i w dół, gdy leżałem na niej, czytając książkę. Sofia była moim łóżkiem, które delikatnie kołysało mnie do snu. Czasem nawet słyszałem, jak pomrukiwało. Gdy kładłem głowę na stoliku w moim pokoju, słyszałem silne bicie serca odpowiadające mojemu. Ciągle gadałem z Teodorem, małym krzesłem, które chętnie mi odpowiadało, pomrukiwało i wydawało dziwne wibracje, nawet gdy nie było ruszane.
Ale ponad wszystko kochałem Gladys, największą, najbardziej miękką kanapę w domu. Wydawała się dzielić ze mną oddech. Wszystkie meble wydawały się delikatne, ciepłe i pełne życia. To dziwne, jak rzeczy szybko się zmieniają. Był poniedziałek, moje siódme urodziny. Rodzice byli w swoim warsztacie, budowali nowy mebel, który miał być prezentem urodzinowym. Pewna kobieta zgubiła się jadąc przez nasze miasto i mimo, że bramy były zamknięte na amen, dała radę przedostać się do nas. Zapukała delikatnie do drzwi, a ja podskoczyłem, bo nigdy wcześniej nie słyszałem, żeby ktoś do nas przyszedł. Gdy otworzyłem drzwi, jej wyraz twarzy się zmienił. Była kompletnie przerażona. Pociągnęła nosem i się zakrztusiła. Złapała mnie i zaczęła biec. Jutro skończę dwadzieścia siedem lat i rozważam, czy powinienem siedzieć na widowni, gdy moi rodzice zostali straceni. Nagłówki gazet określiły ich jako gorszych od Karla Brandta. Zdeformowali sto sześćdziesiąt siedem osób do moich siódmych urodzin. Nigdy nie nazwano ich mordercami, bo nikt nie zginął, ale ich zbrodnia była nawet gorsza od morderstwa. sto sześćdziesiąt siedem osób do zrobienia siedemdziesięciu jeden mebli. sześćset sześćdziesiąt cztery kończyny poustawiane w niewyobrażalny dla normalnych ludzi sposób. Teraz niektórzy ludzie myślą, że jestem buddystą, bo w moim mieszkaniu nie ma mebli. Moi rodzice byli chirurgami, a ja rozmawiałem z meblami.